Wszystkie dęby w Dąbkach, proszę pana, były pod ochroną, bo było pozakupowane, ale to dawne czasy niemieckie. Jeszcze w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Dąbki to jest osada rybacka.
Mhm.
Zawsze była, gdzie było siedem gospodarstw takich jak jest chałupiowi rybacy, nie rybacy przybrzeżni tak zwani.
Aha, aha, przybrzeżne.
Tak, my jesteśmy rybacy łodziowi, czyli przybrzeżni.
A ile tam mniej więcej mieszkańców tutaj mie mieszka tubylców? O.
Nas jest, proszę pana, trzysta jedenaście osób w tej chwili jest zameldowanych.
Aha, aha. No.
Wszystkie budynki, które stoją przy y, tej, od poczty, jakie takie same, to w tych budynkach mieszkali sami rybacy.
No. Darłowskie. No.
siedemdziesiąty czwarty zaczęli budować ośrodki wczasowe, swoje zakłady z całej Polski.
Cegielski, widzę, Apena.
Pierwszy Cegielski.
Aha. A ten Dukat kiedy powstał?
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym zaczęli.
Aha, aha.
Dukat i Cegielski to były pierwsze, a Akademia Rolnicza z Wrocławia, Kopalnia Węgla Brunatnego Siersza. To wszystko były zakłady rowerowe, zakłady mięsne Bydgoszcz, rower, Romet, Jaroszowskie zakłady. To były wszystkie, którzy pobudowali Warszawa Cemi. To ta uzdrowisko nasze powstało w dwa tysiące siódmym roku. Jako status, czyli państwowo przyznany status, bo Dąbki są najmłodszym uzdrowiskiem w tej chwili.
Aha, jako status uzdrowienia. No.
Mamy status od dwa tysiące siódmego roku, bo niby tu odkryto. O, pomógł tu, proszę pana, Gosiewski, świętej pamięci Przemek.
No wie, widzisz pani, i zaczynam się zastanawiać, czym był związany Gosiewski.
On stąd jest.
A nie z Kielc?
Nie.
Przecież on zginął w katastrofie lotniczej.
Nie szkodzi, no Przemek nasz się tu urodził.
No ja wiem. Co pani powie? No i ja mówię, kurczę, kogo tu się spytać?
Jego rodzice jeszcze żyją, pani Jadzia i pan Janek. Przemek się urodził tu. Jego mama była główną lekarką tu. Odkryto tu niby, bo kopano, próbowano, że wody termalne i jod, który nie jest tylko na plaży, tylko jest w powietrzu, czyli tak zwany kropelkowy.
Tu też.
Tak, i mikroklimat. No i zaczęto się starać. Przemek poszedł do Warszawy, matka tu, ona była, zarządzała już tymi takimi, tymi sanatoriami, bo był na Dukacie, bo Cegielski miał tak dużo, że się nie mieszczył, więc dawał Dukatowi. No i tak pomału zaczęły się te, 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 te ośrodki wczasowe przemieniać, może tak.
Rozwijać.
Dukat stary, da, dawne lata, siedemdziesiąte czwarte, no ale później dwa lata robili lewacy, dostali nakaz Że nie dostaną ludzi, jak nie zrobią, wie pan. No musieli coś tam robić, no. Argentyt też jest stary. Mama y, Przemka, dlatego tu stoi ten pomnik Przemka.
No, a?
W ogóle jego ciała tu nie ma, jest grób, bo to też było takie, znaczy ciała nie ma na cmentarzu w Darowie, ale jest grób jego.
No, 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 no. No, no, no.
Stoi pomnik przy...
A kościół? Kościół mieliście nowy, teraz jest e, stary, a teraz jest nowy, nie?
Nie, to jest nowy kościół. My nie mieliśmy nigdy tu kościoła. To osiemdziesiąte lata.
Wow.
Zaczęli budować ten kościół.
Muszę ładny, skromny, widzę, że jest kościółek. No, no.
No wie pan, taki za skromny to on nie jest. Znaczy skromny jest wewnątrz, ale jako budowla to dosyć wielki to jako tam właśnie.
No, no. I jeden ksiądz jest, nie?
Andrzej, tak. Kiedy budują, proszę pana, apartamenty,
To jakieś apartamenty, no.
co nie jest po naszej myśli, bo my nie chcemy z Dąbek zrobić darówka. Niepotrzebne nam są tu apartamenty. Tyle tylko, że tu jest zasada, nie można budować więcej jak do czternastu metrów. Nie, w ogóle w strefie A nie wolno.
I z jakiej? Dla ludzi dróg oddechowych, dla dzieci i, i, i starszych.
I dla dzieci przede wszystkim drogi oddechowe. Proszę pana, ja panu powiem tak, gdyby to jest na drogi oddechowe. Stwierdzono, że ten jod nie jest tylko tam, tylko w ogóle jest w, w atmosferze, tak? Czyli tak zwany jakby w powietrzu kropelkowe, tak.
No, no, no. Strefa taka jest, no.
I tu jest tak zwany mikroklimat. To badali, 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 w końcu wybadali, że to jest. No i mówię, warunkiem też było borowinę odkryto. Tu w Porzeczu mamy kupiono pięć hektarów ziemi, tam kopiemy borowinę. Trzeba ją oczyszczać, kopać, no tak jak Kołobrzeg, no. Ale my nie chcemy być miastem, my chcemy, żeby zostało tu tak jak jest, czyli wioska. Plażę mamy piękną, jeszcze bez...
Nie. Plaża jest piękna.
Mamy bez tych betonów, jest jedna z najładniejszych plaż tu, szeroka, naturalnie, jak jest, może Bałtyk nie ma przypływów, ale, ale jak jest sztorm, to woda jest do wydm.
No, no. No, jest naturalna.
Ale widzi pan, co nam teraz grodzą, bo żeśmy też larmowali, żeby zagrodzili wydmy. Ludzie łażą po tych wydmach, psują.
Tak jest, są zagrodzone.
Ci wcze- I to przychodzi wiatr, nasypie, bo jak to mówią, nie może dało, może weźmie, tak? No i tak Dąbki się rozwijają, proszę pana, i coraz bardziej się rozwijają, coraz więcej ludzi tu przyjeżdża zarabiać pieniądze. Te wszystkie te, te sklepy, panie, to, to są nie my.
Ja wiem, pani, te wszystkie sklepiki, co widzę, to pod dzieci jest uszykowane.
No bo, no bo pod dzieci, aha, wrócimy jeszcze do dzieci, wie pan, tu jest jedyną wadą i zaletą dla mnie już w takim wieku, jak ja jestem, że tu nie przyjeżdża młodzież.
No. Mhm, mhm.
Tu przyjeżdżają dzieciaki i dorośli, czyli my, starsi, emeryci, bo tu jest spokój, dwudziesta druga wszyscy śpią, u nas jest cicho, spokojnie, tu się nic nie dzieje.
Babcie i matki. No. No, no. Pani, jak...
Tu jest o dwudziestej drugiej jako sanatorium, to jest cisza nocna, o dwudziestej drugiej wszyscy powinni być w pokoju emeryci, bo przyjadą odpocząć, spokojnie, mogą iść, wie pan, i nie ma, tu się nic nie dzieje.
No. No. No.
Tu jest cisza, spokój, jakby, jakby inny świat.
Tak.
Stary Donald farmę miał.
Do swej krasnoludki. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Idę do swej krasnoludki. Rodzice, doczepiamy się również do pociągu, mamusie, tatusiowie, babci, dziadkowie, chodźcie szybciutko. Uwaga, słuchamy. Stop. Słuchamy.
Kciuki do przodu. Łokcie do tyłu. Idziemy.
Idziemy i śpiewamy, uwaga. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek.
To u nas na dzień dziecka było, wiesz?
Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Idę do swej krasnoludki. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Siabada-bada, di bi di bi di. Idę do swej krasnoludki. Uwaga, słuchamy.
Kciuki do przodu. Łokcie do tyłu. Kolana zgięte. Pupy wypięte. Idziemy.
I śpiewamy o wąską ścieżką głośno. Idzie sobie krasnoludek, dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabada-bada, di bi di bi di. Uwaga, słuchamy.
Ale łapę ma walniętą. Łapę ma chorą, widzisz.
Aha, podwiniętą, widzę, no.
Tak. No.
<clears throat>
Nie mam myśliwego widzę, nie? Tak, egzaminy nawet teraz. Jak mnie to się właśnie w lesie dzika szuka, to ja tu z dzikiem spaceruję. Rumpek.
Dąbki, dwudziestego drugiego września, godzina osiemnasta pięćdziesiąt pięć, zachód słońca.
Nie wygłupiaj się, bo się
Godzina dziewiętnasta.